Dzień dobry. Zmiana czasu na mnie straszna, no jednak chyba trochę straszna, skoro okazało się, że poranny live, który miał być o 9:00, jest o 11:15, ale problemy z internetem, problemy ze zmianą czasu absurdalną, bo to chyba, mam nadzieję, kiedyś się wreszcie jeszcze za mojego życia skończy. No ale jesteśmy gdzie jesteśmy, cieszę się, że się możemy zobaczyć w ten niedzielny poranek. Poza tym niedziela, no to może trochę to też jest usprawiedliwione. Od jutra normalnie o 9:00 co rano mam nadzieję, że będziemy się spotykać. To był wczoraj ważny dzień. To był dzień gniewu, to był dzień słusznego, jestem o tym głęboko przekonany, protestu przeciwko temu, co w nocy próbował pod płaszczykiem tarczy antykryzysowej nielegalnie przeprowadzić PiS. I bardzo się cieszę, że tylu z Was dołączyło do mnie, do nas, do tego ruchu, którym chcemy rzeczywiście zmienić Polskę. Kilkadziesiąt tysięcy nowych obserwujących i lubiących stronę, ten profil. Bardzo dużo wpłat, z czego się bardzo cieszę. Prawie chyba 300 osób, które zapisało się do wolontariatu, z czego cieszę się jeszcze bardziej. Wspierajcie, bo naprawdę my musimy zmienić tę sytuację. Chyba wszyscy widzicie, jak bardzo musimy ją zmienić. To nie jest kwestia tylko tego, żeby pokazać, gdzie jest dzisiaj Polska i gdzie bije to serce Polski i gdzie są nasze emocje i gdzie są nasze pragnienia tym, którzy robią takie numery jak Prawo i Sprawiedliwość wczoraj. Jeszcze później obrzydliwie to tłumaczą i zawijają w bibułkę, i w sreberka, i we flanelki, i we wszystko inne. Ja już nie mogę po prostu patrzeć na te ociekające troską okrągłe słówka, maskujące tylko jedno: chcemy zrobić te wybory, niezależnie od tego, czy po waszych trupach, czy nie po waszych trupach. To jest przerażające, ale na szczęście dzieje się chyba też to, o czym mówiłem, nie wiem, ze 2 czy 3 tygodnie temu, że oni potrzebują czasu, że oni potrzebują 2-3 tygodni bycia w środku tej epidemii, żeby zrozumieć, jak poważny to jest problem i jak bardzo nie wolno szafować życiem ludzi w takich sytuacjach i co ludzie tak naprawdę o takim szafowaniu myślą. To jest zderzenie z rzeczywistością. Ono następuje, skoro już nawet Andrzej Duda mówi, że może jednak się tych wyborów nie uda przeprowadzić. To, co wczoraj mówił Moniki Olejnik, kto ratuje jedno życie, ratuje cały świat. I teraz niech jedna osoba, która pójdzie do komisji wyborczej, niech jedna osoba, która pójdzie na wybory, zarazi się tam koronawirusem. To czy to warto w ogóle było przeprowadzać te wybory? Czy czyjakolwiek kadencja jest tego warta? Czy logika ofiary muszą być, to jest logika, którą my musimy się kierować? Czy państwo nie jest od tego, żeby dbać właśnie o to, żeby każdego obywatela, już nie mówię, że podatnika, chronić tak, jak tylko potrafi to zrobić? Ktoś musi o tym głośno mówić, więc ja będę mówił. Jeżeli nikt inny nie ma ochoty, a jeżeli ktoś inny ma ochotę, to zapraszam, niech się przyłączy. Borys Budka mówił wczoraj u Moniki Olejnik, że będzie dzisiaj spotkanie tych, nazwijmy to opozycyjnych, czyli nie Andrzej Duda, kandydatów na prezydenta. Nie będzie takiego spotkania. Rzeczywiście były jakieś rozmowy między naszymi sztabami, ale kolega Kosiniak z kolegą Biedroniem postanowili zająć się pracą w podgrupach.
I powiedzieli, że skupią się na tarczy antykryzysowej i na tym, co będzie w poniedziałek w Senacie, a więc nie widzą potrzeby spotykania się w tej chwili w takim gronie. No trudno, co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Moim zdaniem występowanie w tej chwili w takim, znaczy powiedzieli to na Twitterze, widzieliśmy to, do takiego spotkania ich sztaby nie są w tej chwili gotowe, a więc cóż można zrobić? Ja uważam, że ma sens tylko wystąpienie w tym momencie w czwórkę, solidarnie, stanowczo i jasne powiedzenie, co my o tym myślimy i co zamierzamy z tym zrobić i jak zamierzamy przeciwko tej absurdalnej, nieżyciowej propozycji PiSu, nieżyciowej w sensie dosłownym, protestować, ale tak jak mówię, mam wrażenie, że te wybory tak czy siak się nie odbędą w tym akurat terminie, bo to jest kwestia życia i zdrowia ludzi, a nie kwestia jakichś politycznych karier czy politycznych ambicji, ale też wiecie, siedząc w środku tego całego sosu teraz, widzę, ile w tym jest wszystkim, nawet po tej, powiedzmy sobie, naszej, nie Andrzej Duda, stronie takiego partyjniactwa, takiego cynicznego grania tylko na swój interes, takiego zastanawiania się tylko nad tym, no dobra, ale jak mi się to opyli, żebym później mógł to skeszować, już mówiąc językiem obrazowym, w 2023 roku w wyborach parlamentarnych. Jak wy chcecie sobie robić politykę partyjną, to sobie ją na Boga róbcie. Tylko nie oszukujcie ludzi, że wy naprawdę chcecie iść po jakieś przywództwo tego narodu, po to, żeby... Przywództwo narodu to brzmi w ogóle strasznie, ale chodzi o... jakoś patetycznie, wzniośle, ale tu chodzi o to, żeby był ktoś, kto będzie niepartyjnej logiki trochę do tego wszystkiego dawał. Kto będzie mówił wyraźnie, słuchajcie, naprawdę mamy w Polsce problemy, które obejmują wyborców nas wszystkich. Konfederacji, PSL-u, Lewicy, Platformy Obywatelskiej i tych, którzy nie mają na kogo głosować. Musi być ktoś taki w systemie. Gryźcie się tam, realizujcie swoje ega, myślcie sobie o tym, jak posadzić tych wszystkich partyjnych towarzyszy później dobrze, ale musi być ktoś w tym systemie, kto będzie patrzył na to z innej strony. Zobaczycie, co będzie jutro w Senacie. Oni powinni teraz zrobić jedną rzecz. Cała ta opozycja, która jest w parlamencie. Oni powinni usunąć z tego całego, z tej tarczy antykryzysowej jeden zapis. Tę zmianę kodeksu wyborczego. Skupić się na jednej rzeczy. Bo jak teraz się zacznie festiwal jutro w Senacie dłubania na zasadzie, a ja obrońca polskich przedsiębiorców zaproponuję to, a ja obrońca polskich emerytów zaproponuję to, to będziemy mieli spektakl przez następny tydzień, a ludzie nadal nie będą dostawali pieniędzy. Uchwalcie tę tarczę jak najszybciej. Wywalcie to, co tam jest w oczywisty sposób nielegalne, w oczywisty sposób chore, to usuńcie, a jak zaczniecie się, bo jak się zaczniecie rozdrabniać, to momentalnie się to wszystko rozjedzie i PiS was znowu ogra jak dzieci. Bo widzieliście już w nocy wczorajszej, jak potrafią to zrobić bez mrugnięcia okiem. Więc skupcie się na jednej rzeczy. Apeluję tutaj do kolegi Biedronia, do kolegi Kosiniaka-Kamysza, do koleżanki Kidawy-Błońskiej, do was wszystkich, którzy jesteście dzisiaj w parlamencie. Zróbcie tę jedną rzecz, usuńcie ten zapis o wyborach, uchwalcie tę tarczę, a później ją będziecie poprawiać. Oczywiście, że ona jest dziurawa. Oczywiście, że ona jest niewystarczająca. Oczywiście, że ona nie załatwia żadnych problemów tak naprawdę do końca. Ale niech do ludzi pójdą jakiekolwiek pieniądze. Niech nawet te 2000 dostaną. Niech te 5000 tych w tym mikrokredycie dostaną, chociaż to To jest plaster na ranę tętniczą, na krwawienie tętnicze. No ale niech cokolwiek już pracuje, a później zwołujcie te sejmy tabletowe czy jakieś inne, nieważne, i poprawiajcie to, wprowadzajcie nowe przepisy, doprecyzowujcie, zobaczycie, co będzie w przyszłym tygodniu, jak jutro ludzie pójdą do pracy i wypowiedzenia dostaną. To będzie dopiero emocja społeczna, bo przecież zaraz 1 kwietnia, a przedsiębiorcy już sobie policzyli, na co ich będzie stać w tym kryzysie, a na co nie będzie stać. To jest prosta słowa. Prosta zupełnie sprawa. Natomiast nie wiem, czy oni oczywiście to zrobią, ale jak ja bym miał coś do powiedzenia w parlamencie, to właśnie na to bym dzisiaj grał, bo są rzeczy ważne i ważniejsze. Załatwiamy sprawy, jedziemy do przodu. To jest dzisiaj najważniejsze, a nie to, czy ja się wystroję w szaty teraz obrońcę tego albo obrońcę tego. To nie jest jakiś konkurs deklamatorski, to nie jest konkurs retoryczny, na Boga. Wiecie, jeszcze jest jedna rzecz bardzo niepokojąca. Dzisiaj czytałem analizy, które bardzo mnie zmartwiły. Susza idzie, no. Susza idzie i to bardzo konkretna susza. Nie tylko w Polsce, ale w Europie. Widać to nawet za oknem, ale widać to też w opracowaniach. Wiecie, jakie mogą być ceny żywności? Jeszcze mało nam było. Mało nam było kryzysu związanego z pandemią, to jeszcze będziemy mieli kryzys z cenami żywności i to kryzys spotęgowany jeszcze przez to, że przecież Ukraińcy, którzy często wspierali sektor rolny, ale też i inni obywatele państw <clears throat> nie będą mogli wjechać tutaj do Polski i pomagać rolnikom pracować w gospodarstwach rolnych, więc to też może być czynnik, który nam tym wszystkim zachwieje. Więc my naprawdę mamy przed sobą bardzo trudny rok. Mamy bardzo trudny rok, w którym zostanie doświadczonych naprawdę wiele grup społecznych, nie tylko seniorzy, nie tylko studenci, ale też i wszyscy ci, którzy byli na tych umowach tak zwanych śmieciowych, czyli tych cywilnoprawnych, ale też rolnicy, ale też my wszyscy, którzy będziemy musieli rzeczywiście stawić. Wiecie, jak to wszystko runęło jak domek z kart. Po prostu to wszystko w ciągu 3-4 tygodni runęło jak domek z kart. Nagle się okazało, że musimy sobie na cztery ręce radzić z różnymi problemami i dlatego właśnie nie stać nas na marnowanie ani dżula energii społecznej. Teraz, tak jak oszczędzamy pieniądze, powinniśmy oszczędzać każdy dżul energii społecznej. Teraz nie ma czasu na indywidualne show Władysława Kosiniaka, Roberta Biedronia, Małgorzaty Kidawy albo Szymona Hołowni. My dzisiaj musimy poukładać tę rzeczywistość tak, żebyśmy spróbowali to, co się da, załatwić. Dlatego moim zdaniem ktoś, kto przychodzi spoza systemu partyjnego, powinien być w Polsce prezydentem i to poukłada system partyjny, który niech się rządzi swoimi prawami i niech układa swoją reprezentację, ale to nam może pomóc pojechać dalej w zupełnie nowej rzeczywistości. Jeżeli to nie mam być ja, to proszę bardzo, wskażcie kogoś innego. Ja nie mam z tym najmniejszego problemu, ale ja widzę, że my jesteśmy w niestandardowych czasach. W niestandardowych czasach i potrzebujemy niestandardowych odpowiedzi, niestandardowych reakcji. Taki czas, w którym mogliśmy robić politykę tak jak w latach 90. i 2000, minął.
Minął, nie ma go. Teraz trzeba zbudować to wszystko zupełnie inaczej. I jeszcze jedna rzecz. Wiecie, gdzie może być bardzo poważny problem? Wczoraj mi to sygnalizowali lekarze, którzy oczywiście nie powiedzą tego z podniesioną przyłbicą, bo zaraz ich zwolnią, bo po tych rozporządzeniach ministerialnych, że jest sporo lekarzy w kwarantannie, coraz więcej oddziałów jest po prostu praktycznie wyłączonych z użytkowania szpitalnych i nie ma komu leczyć ludzi, nie tak koronawirusa, tylko na te choroby, na które normalnie lekarze leczyli ludzi. I nagle się może okazać, że zgonów z powodu koronawirusa mamy tyle, ale ile mamy zgonów, ile mamy cierpienia z powodu tego, że nie jest zamknięta albo półzamknięta onkologia, albo pediatria, albo nie wiem, hepatologia, albo jeszcze coś innego. Tu się pojawia problem. I tu się też pojawia znowu realna opowieść o tym, jak wygląda polska ochrona zdrowia, bo ja na razie nie słyszałem od żadnego z moich kolegów kandydatów, co zamierzają zrobić systemowo z finansowaniem ochrony zdrowia w Polsce w tym budżecie, który za chwilę, znaczy już chyba dostali do Sejmu i z którym będą musieli teraz pracować. To jest rzecz, którą trzeba załatwić, bo ten system nam się będzie walił nie tylko od strony zakaźnej, ale od wielu jeszcze innych stron. I o to też trzeba piłować ministra Szumowskiego i na to też trzeba dzisiaj zwracać uwagę, bo wiecie, no nie każdy z nas się zarazi koronawirusem, ale może się zdarzyć, że będziemy potrzebowali pomocy innego specjalisty. I co wtedy? I co wtedy? To są rzeczy, na które musimy dzisiaj zwracać uwagę. Oczywiście ja mówię z perspektywy człowieka, który jest gdzieś zaangażowany w walkę w polityce, w strukturach państwa, wywiera presję, czy próbuje wywrzeć presję na te struktury. Ale ja ją mogę wywierać tylko w takim stopniu, w jakim mam wasze wsparcie, wsparcie ludzkie, wsparcie organizacyjne, wsparcie finansowe, każde wsparcie. Mnie nie ma bez was. Jeżeli wy jesteście, to ja jestem i mogę mówić, bo akurat mam ten mikrofon podstawiony, który słychać. To jest rzecz, która nas naprawdę może uratować. To znaczy ta solidarność i ta wspólnota, która musi się dzisiaj wyrażać na tysiącu różnych wymiarów. Na zrzutkach, które organizujemy, na respiratory, na jedzenie, na środki dezynfekujące, na wszystko to, co dzisiaj jest potrzebne, na maseczki, na kombinezony. To jest to, co robimy jako sąsiedzi, jako bliscy, to, co robi nasza ekipa Szymona, na której stronę zapraszam, żeby zgłaszać potrzeby, ale też żeby prosić o rozwiązanie problemów. Poczytajcie sobie, jaką wspaniałą robotę robią ci nasi kampanijni wolontariusze. To jest właśnie polityka, którą chcielibyśmy robić. To jest wreszcie to, że my staniemy razem i powiemy sobie, słuchajcie, wdepnęliśmy, no wiadomo, co wdepnęliśmy teraz. I teraz musimy spróbować zrobić tak, żeby następnym razem nie wdepnąć, żeby następnym razem być mądrzejsi. A ja mówiąc szczerze, jak się rozglądam po tym, co widzę naokoło też w tym świecie, w którym jestem, to ja jakiejś nowej jakości nie widzę. To jest cały czas to samo. To są cały czas te same słowa. To jest tak, jakby oni mieli, wiecie, 1000 słów, które tylko zamieniają kolejnością w zależności od sytuacji, ale to są cały czas te same słowa, cały czas te same twarze. A Polskę mamy jedną. Polska jest naszą wspólną sprawą. Jakkolwiek patetycznie by to nie zabrzmiało, zobaczcie, Polska jest naszą wspólną sprawą. Ja coś takiego mówię, a wy mówicie, aha, no tak, następny, który takie rzeczy gada. Tylko zobaczcie, co się stało, że myśmy tak zdewaluowali te podstawowe pojęcia, te podstawowe frazy. Przecież to tak jest. To jest truizm w tym sensie, że to tak jest. Polska jest naszą wspólną sprawą i powinniśmy się dzisiaj o nią troszczyć.
Słuchajcie, życzę wam spokojnej, mimo wszystko dobrej niedzieli, bardzo uważnej, bardzo ostrożnej. Jeżeli nie jesteście Andrzejem Dudą, to nie idźcie dzisiaj do kościoła. Jak chcecie się pomodlić o cokolwiek, za Polskę, za nas samych, jeżeli to jest możliwe, nie uczestniczmy dzisiaj w religijnych zgromadzeniach. To jest bardzo ważne, nawet tych pięcioosobowych, jeżeli to jest możliwe. Jeżeli masz potrzebę, to porozmawiaj ze swoim księdzem indywidualnie, nie wiem, spotkaj się, zadzwoń, zrób cokolwiek, ale nie róbmy tych zgromadzeń, nie róbmy tych zgromadzeń, bo to naprawdę jest dzisiaj, nawet w tak małych grupach, rzecz, która może decydować o czyimś życiu, bo tak jak mówię i zawsze powtarzam, to nie chodzi o to, że ja się zarażę czy nie zarażę, tylko ja mogę być wektorem zarażenia dla kogoś, kogo w takiej sytuacji spotykam. Cała strona opozycyjna powinna mieć jednego kandydata na prezydenta, ale do tego trzeba mieć schowane ambicje i rozsądek. Zgadzam się z panem, panie Danielu, to jest rozwiązanie, które mogłoby w tej sprawie nam pomóc, niezależnie od tego, że pojawiają się panowie Jakubiakowie czy panowie Piotrowscy. Takie sytuacje mogą się przytrafiać i będą się przytrafiać, ale my powinniśmy spróbować jednak porozmawiać o tym w inny sposób. Tylko czy będziemy? Tu już widzicie, tu wychodzi ten grzech, o którym mówiłem od samego początku, że wielu z tych, którzy dzisiaj startują, mają w nosie 2020. Oni się budują na 2023. To nie są kandydaci na prezydenta, to są kandydaci na premiera. I tu mamy problem, z którym musimy sobie teraz realnie poradzić. Panie Szymonie, my pana chcemy za prezydenta, żadnego innego, pan myśli o wszystkim. No bardzo miło, panie Krzysztofie, to ja wszystkim nie myślę, ale, bo aż taki to fajny to nie jestem, ale to też jest tak, że dzięki temu, co wy piszecie, dzięki temu, co wy mi mówicie, o czym, co mi pokazujecie dzisiaj, ja ten świat widzę rzeczywiście zdecydowanie, zdecydowanie szerzej. Zaraz zobaczymy, skąd jeszcze do nas ludzie piszą. Trzymam kciuki, bardzo się cieszę. O, właśnie, pan Maciej Czepulanis. Ja się nie martwię wirusem teraz, ja się martwię, co będzie z moją córką za rok, dwa. Wie pan co, ja też się o to martwię. Ja też się o to martwię, bo to już nie będzie ten kraj, który pamiętamy sprzed miesiąca i musimy zrobić wszystko, żeby odbudował się w nowej formie. To jest tak trochę jak, nie wiem, z ciężką chorobą, którą przechodzisz. Jak się z niej podnosisz, a ja wierzę, że my się z tego podniesiemy z całą pewnością, to musisz zmienić tryb życia, to musisz zmienić nawyki, to musisz zmienić to, jak funkcjonujesz, bo inaczej to po prostu znowu będzie to samo. Za następnym razem nic się nie zmieni. My musimy się zmienić dużo głębiej niż tylko w ten sposób, że teraz nauczymy się myć ręce i nie wychodzić z domu. To jest opowieść o znacznie głębszym procesie, który się musi w nas wykonać. Dziękuję wam wszystkim. Widzę, że tutaj bardzo, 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 bardzo dużo waszych głosów. Ja oczywiście się nie zamierzam zamknąć i zamierzam mówić głośno i wyraźnie, czasami krzyczeć, tak jak wczoraj, czasami trochę spokojniejszym tonem mówić, czasami się uśmiechać, czasami, tak jak każdy z nas, życie nie jest tylko i wyłącznie na krzyku, życie nie jest tylko i wyłącznie na śmiechu, Życie bardzo różne emocje nam przynosi i podpowiada, ale jednego możecie być pewni. Ja mam pełną determinację i z całą stanowczością będę robił wszystko, żeby prawda na nowo wróciła do polskiej polityki. Prawda, uczciwość i gra na Polskę, a nie na swoje partykularne interesy. To jest odpowiedzialność, którą ja mam nie tylko przed wami, którzy mi zaufaliście, ale też i przed moją rodziną, przed moją córką. Pan wspomniał, panie Macieju, o swojej córce, ja wspomnę o swojej córce. Ja kiedyś będę musiał jej opowiedzieć, tak jak każdy z nas. Co robiłeś w tym trudnym czasie? Czym się zajmowałeś? Jakie były twoje perspektywy? Co cię budowało? Co cię nakręcało? Co zrobiłeś, żebyśmy byli w lepszym miejscu za ten rok, za dwa, czy za 5 lat, czy za 10 i mogli inaczej przyjąć kolejne pewnie jakieś zdarzenia, które będą nam się przytrafiały. Trzymajmy się razem. Ja jutro jestem z wami o 9:00, pewnie będę też wieczorem na live'ie o 20:00 z Q&A, z możliwością zadawania pytań, a w międzyczasie robimy wszystko, co możemy, żeby tę sytuację poukładać z takimi narzędziami, jakie mamy. I dziękuję wam za to, że te narzędzia nam dajecie. Jeżeli chcecie się dorzucić do tego wszystkiego, bo wiecie, to jest kwestia biur lokalnych, które my mamy i które zaraz po ustaniu tej pandemii musimy znowu otworzyć, żeby spotykać tam ludzi, żeby organizować tę Polskę na nowo z zupełnie nowym sposobem myślenia. Musimy jakby utrzymać całą tę maszynę przy funkcjonowaniu, ale możemy tylko dzięki wam, bo my nie bierzemy pieniędzy z budżetu jak partie polityczne. Wspieraj Hołownia2020.pl, bardzo wam tę stronę polecam. Trzymajcie się ciepło, miejcie dobry, spokojny, rodzinny dzień. Jeżeli to tylko możliwe, to uwierzcie, że wysyłam do was całą masę energii dobrej, jaką mam, ale też i gniewu i złości na tę rzeczywistość, którą obserwuję i taką pewność, że jeżeli będziemy razem, to zrobimy tu naprawdę porządek. Zrobimy tu porządek po tym całym bałaganie, który zrobił koronawirus i robią te wszystkie rzeczy, które się dzieją, ale też i po tym, co robili z Polską, którą tak przecież wszyscy mamy gdzieś głęboko w sercu politycy z różnych frakcji przez ostatnie lata. Zrobimy porządek. Zrobimy porządek i wierzę, że zrobimy go z wami, ze wszystkimi, skądkolwiek będą chcieli przyjść, niezależnie od szyldu partyjnego i współpracować. Ściskam was jeszcze raz serdecznie, widzicie, nie mogę się rozstać. Gadam bez przerwy, ale tak to jest. Ja po prostu bardzo lubię ludzi <laughs> chyba i potrzebuję też z nimi kontaktu, a to są takie czasy, że wirtualnie też potrzebujemy kontaktu. No, zadzwońcie dzisiaj może, to bardzo ważne, do ludzi, którzy siedzą w kwarantannie, którzy nie wychodzą, którzy formalnie lub nie, na przykład do seniorów. Ja dzisiaj też zadzwonię do moich rodziców, którzy są po 70 i też odizolowują się w tym czasie. Po prostu podzwońmy po kim możemy, może się komuś zrobi przyjemniej, może w ten sposób będziemy mogli też komuś ten dzień na lepszy zmienić. Wszystkiego dobrego, dobrej niedzieli, do usłyszenia.
Pytasz, jak możesz wpłacić na kampanię. Wejdź tu i wpłać dowolną kwotę.